To zdjęcie zabiło więcej niż jednego człowieka, ale przy tym zmieniło bieg wojny. Cześć, ja jestem Bartek, jestem fotografem portretowym, a to seria o zdjęciach, które możecie znać, ale nie do końca znacie ich historię. Zgodnie z ankietą, którą wypełniliście wczoraj, dzisiejsza historia będzie mocniejsza. Eddie Adams, The Execution of Viet Cong Prisoner. 1 luty, rok 1968. Szczyt ofensywy Tet. Fotoreporter Eddie Adams rejestruje moment, w którym południowo-wietnamski generał strzela w głowę więźniowi z Wietkongu. Zdjęcie trafia na okładki, a świat jest w szoku. To zdjęcie stało się ikoną brutalności wojny w Wietnamie. W Ameryce wywołało falę protestów, a sam autor miał wątpliwości, czy w ogóle powinien je puścić, bo był jeden problem. Nikt do końca nie znał całej prawdy. Ofiara, człowiek Wietkongu, który chwilę wcześniej wymordował całą rodzinę jednego z generałów, a ta egzekucja była odwetem za jego czyny. A generał Loan przez to jedno zdjęcie został znienawidzony przez cały świat. Eddie Adams w jednym z wywiadów mówi: zdjęcia są najpotężniejszą bronią świata. Zabiłem tego człowieka z moim aparatem, a to nie było sprawiedliwe. Widzicie, bo wojna nie zawsze jest czarno-biała, ale zdjęcia powodują, że właśnie taką ją zapamiętujemy. Dlatego tak bardzo wam zawsze mówię, że kontekst całego zdjęcia jest najważniejszy, bo nam, jako odbiorcom, bardzo łatwo jest oceniać to, co widzimy, siedząc na kanapie daleko od tego, co się działo. A historia mogła wyglądać zupełnie inaczej. Na koniec, jak zwykle, pytanie do was. Jak myślicie, czy jedno zdjęcie jest w stanie zniszczyć komuś całe życie?